Moi drodzy, jest to na pewno bardzo nietypowa Wielkanoc, takiej jeszcze nie mieliśmy, ale zostańcie w domu wraz z rodziną, tą najbliższą i z jednej strony możecie się cieszyć jakimiś prezentami od zajączka, jak na przykład tym, że Empik Premium jest przez sześćdziesiąt dni za darmo i możecie sobie słuchać audiobooków, czytać książki, ale z drugiej strony ja zachęcam najbardziej wszystkich, żeby na przykład z tymi audiobookami na uszach pójść do kuchni i zrobić coś pysznego. Ja tutaj mam już przygotowany do pieczenia taki zestaw. Biała kiełbasa i cebula, troszeczkę soli i to wrzucam do piekarnika na dwieście stopni rozgrzanego i będzie sobie siedziało tam w okolicach od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu minut, aż się fantastycznie zrumieni. A co będę robił pomiędzy tym czasem, za chwilę Wam pokażę. Jak Wielkanoc to jaja, a jak jaja to pasta jajeczna. Zapomniany, trochę przaśny e, temat, który fajnie się łączy z wszystkimi sznytkami, kanapkami. I ja to dzisiaj zrobię. Mam tutaj cztery ugotowane, wystudzone jajka. Oczywiście ugotowane na twardo. Będę je kroił i wrzucał do miski. O, jajeczko to jest bardzo przyjemna historia. Jajka pokrojone. Zabieramy się za resztę. Kolejny doskonały dodatek do pasty jajecznej to oczywiście ogórki kiszone. Na cztery jajka wezmę jednego sporego ogórka i oczywiście w podobne kształty jak jajka zostanie on pokrojony, chociaż podejrzewam, że nie wszystko może przetrwać. Jak widzicie, jest to takie proste danie, że możecie naprawdę całą rodziną siedzieć i to wszystko kroić. Nawet małe dzieciaki mogą siedzieć i kroić te ogórki, bo tutaj naprawdę nie trzeba jakichś fantastycznych, pięknych kształtów. Ogórki kiszone kocham. Jeżeli lubicie pastę jajeczną, to pewnie lubicie też szczypiorek. Szczypiorek idealnie nadaje się do jajek i ja lubię, jak jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo pięknego wiosennego szczypiorku, który pachnie, jest ostry. Może nie można się po nim jakoś super całować, ale trudno. To jest naprawdę fantastyczny dodatek. No i oczywiście pieprz. Czarnego pieprzu musi być naprawdę sporo. Do tego sól. Dodaję odrobinę chrzanu. To nie jest dodatek, który jest super, super, super ważny, ale fajnie podkręca smak, bo wtedy pasta jajeczna ma więcej charakteru. I dodaję majonez. Taki, jaki macie. Możecie ukręcić sami majonez, możecie użyć swojego ulubionego. Jak ja robię u siebie na Instagramie ankietę, jaki majonez jest najlepszy, to mam kilka tysięcy odpowiedzi. Jedni lubią ten, drudzy lubią tamten, jedni lubią ten ze słoika, jedni lubią wegański. Chociaż wegański majonez przy jajkach jest trochę bez sensu, ale kto co lubi.
Czyli jeszcze raz. Jajka, ogórki kiszone, szczypiorek, sól, pieprz, majonez, chrzan i wszystko mieszam. Mieszam to widelcem, bo chcę troszeczkę porozgniatać składniki. No bo w końcu to pasta. Do kanapki z pastą jajeczną idealnie nada się oczywiście rzodkiewka. Wiosna jest cudowna pod kątem szczypiorku i rzodkiewki. Mógłbym jeść naprawdę mnóstwo ich. W międzyczasie słucham audiobooka Malcolma X D, Kroniki koronawirusowe specjalnie dla Empik Go przygotowanego. <laughs> I jest to bardzo śmieszne. Muszę przestać podjadać, kiedy kręcę te filmy. Na bułeczkę. Nie podjadaj. Ok, mam bułeczkę z pastą jajeczną, do tego fantastyczna rzodkiewka. I dodatek, który mi bardzo pasuje, oczywiście nie jest konieczny, ale bardzo, bardzo go polecam. Śledź w oleju. Moja pasta jajeczna i sznytka z pastą jajeczną i śledziem już jest gotowa, a ja idę zajrzeć, jak wygląda moja kiełbasa. Uuu. Ach, moi drodzy, dwa fantastyczne wielkanocne dania zrobione w zasadzie w trzydzieści minut łącznie. Możecie to zrobić całą rodziną, możecie robić to tak jak ja, słuchając audiobooków. To naprawdę nic trudnego, a wielkanocne smaki naprawdę są warte tego, żeby przez te trzydzieści minut posiedzieć w kuchni. Smacznego!